Dobry wieczór Państwu, my już jesteśmy prawie gotowi.
Naprawdę emocje sięgają zenitu.
Moje drogie, zestresowane?
Absolutnie, ja jestem raczej spokojna. Nie wiedzą, co mówią.
Zapraszam do oglądania finału.
Ja również zapraszam Was na kolejny ekscytujący finał, ale zanim to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz komentarza dla zasięgu.
Bardzo proszę e, o przelanie pieniędzy na moje konto.
Panie i panowie,
Zaczynamy finał Top Model Zostań modelką.
Mam nadzieję, że będę w finale.
Aniu C, dla ciebie specjalne zaproszenie! K***a, no dzisiaj wylewu dostanę!
Nie no, ja w ogóle mam w dupie dziewczyny, naprawdę, bo nie są dla mnie osobami,
z którymi na pewno będę miał w przyszłości kontakt.
Dużo się nauczyłam.
Naprawdę się otworzyłam.
Dostałam szklanym kuflem w twarz.
Jakie dziennikarstwo najbardziej Cię interesuje?
Szczerze mówiąc, to jest takie dziennikarka łamana na prezenterka telewizyjna.
A co pogodynka?
No, to już taka
ostateczność.
Nie zniżam się do poziomu dziewczyny, która przezywa mnie od k*** i dziwek.
Chciałam chociaż raz się poczuć jak taka prawdziwa hinduska i starać się jak najwięcej zakryć swojego ciała.
Ja jestem kobietą, która lubi sobie zjeść.
Ja mam to gdzieś.
Ja nie będę się odchudzać jak te wszystkie modelki, bo nie będę sobie odmawiać przyjemności.
Nie, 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 ja nie idę, nie idę, ja rezygnuję, ja rezygnuję.
Jak ja wyglądam jak teraz jakiś debil. Jakby mi się płakać chciało.
Tylko trzeba dupę, cycki, żeby wygrać. Super, po prostu zajebiście.
Ja nie przyszłam do programu szukać przyjaciół, tylko przyszłam tutaj po to, aby wygrać.
Slalom, slalom, please, slalom!
Oto jurorzy Top Model Zostań modelką.
Brawo.
Tobą się powinni zająć specjaliści z innego programu.
Chirurdzy plastyczni.
Przesadzone twe nadzieje.
Podłoga się pod tobą chwieje.
Wow, wow.
To jest profesjonalny casting.
Dobrze.
To nie są żarty.
Siema. Co powiedziałaś? E, to takie e, przywitanie.
Siema?
Czasem już za stara chyba, bo nie znam się. Witamy w finale Top Model.
Kochana, nawet nie wiesz, jak się cieszę.
Tak, kochanie, bardzo się cieszę, że jestem z tobą.
Tak jestem z tobą.
Moja sukienka jest bardzo obcisła.
Gdybym nie był gejem.
Dziewczyny są piękne i młode, a wkrótce mogą być też
bardzo bogate.
Ja mam pieniądze, kiedy tylko chcę.
Najgorszy moment w programie dla mnie to był na pewno casting z Lucyną Szymańską i Anią.
Znasz jakichś projektantów?
No, nikogo takiego konkretnego.
Kochanie, wiem, dziś nie oprzesz mi się.
Momentem przełomowym w programie były dla mnie zajęcia z Michałem.
Zabieram cię do Izraela.
Michał zaproponował:
Pojedźmy do projektantów.
I love your style, body is good proportion.
Ktoś chciał mnie wziąć do lookbooka już, ktoś mi chciał, żeby jakieś zdjęcia, żebym nadawała się do pokazu.
Ja mówię, no cholera.
No cholera.
Bardzo sprawiedliwe, że akurat Zuzę zabrali na ten wyjazd, a inne dziewczyny
To w dupie z nimi.
Ja mocno trzymam kciuki za siebie i
za nikogo innego.
Ja mam papiery i monety.
Marcela, my darling, how is your English?
Better, thank you.
How are you feeling?
I feel so good.
So very good.
Yes. Very.
Good, good, good. Wielkie brawa, kochana.
Wszyscy mogą mi w tym momencie zazdrościć.
Niczego nie zazdroszczę.
Ja miałam taką przyjemność być tutaj i przeżyć to przez kilka miesięcy.
Ja czuję, że gdybym tego nie powiedziała, to bym tu dalej była.
Skarbie, ja wiem, jak to działa na kobiety, a raczej na chłopaków.
Najtrudniejszym zadaniem w programie na pewno był
wybieg na wysokości.
Nagrodę przyznali internauci. Roczna opieka w salonie Wela u Agnieszki Pusy trafia za najpiękniejsze włosy.
Do tej dziewczyny, która wchodzi, Marcela!
Sześć tysięcy? Ale jaja!
Ale ja wam jeszcze muszę przypomnieć jedną rzecz. Wchodźcie na stronę, są z nami
Jessica Mercedes,
Joga robi swoje!
Macadamian Girl. I Kasia Smolińska z pierwszej edycji Top Model.
Dzisiejsza sesja będzie po raz pierwszy z partnerem, ale nie partnerem gadem, płazem bądź też transwestytą.
Bo jak Feniks z popiołów znowu wstaje, znowu wstaje.
Mam silny charakter, mało rzeczy jest w stanie mnie zdeptać, złamać.
W życiu miałam tak, że jak powiedziałam, że tak ma być, to tak było.
Bo masz wszystko na tacy i tak się zachowujesz tutaj.
Życie to wybieg.
Mam nadzieję, że tak ludzie mnie zapamiętają.
Nie jakąś osobę, która gwiazdorzy, tylko normalną, prostą dziewczynę, która chce spełniać swoje marzenia.
Jeżeli już taplam się w zimnej wodzie, to myślę, że jestem gotowa na wszystko.
Jestem gotowa, by wygrać.
Dobra, no to mamy okładki, a tu macie mój ranking. Zuza, Renata, Marcela, Klaudia.
Joasiu, co myślisz e, o Klaudii? Podoba ci się?
Klaudia o, sra...
Klaudia o, sra... Sra...
Sądzę, Zuza, że wyglądasz rewelacyjnie na tej okładce. Dziewczyny, dzisiaj wyglądacie wszystkie przepięknie.
Ty też, Michał, wyglądasz bardzo, bardzo przystojnie.
Sama okładka
Szczerze mówiąc mnie nie powala. Marcelka, stać się na więcej.
Michał, ja się mogę z tobą zgodzić. Powiedziałeś w materiale, że Renata nie zawsze wszystko pokazała tutaj.
Prawda.
Renata nie była fantastyczna.
Ja już widzę, że wyniki wędrują do Joanny.
Dzięki, dziękuję, Michał, że mnie zostawiasz w takiej nieprzyjemnym sytuacji.
Zacznę od tego, że dzięki głosom na pewno zostaje z nami
Zuza.
Dalej przechodzi też
Marcela.
Nasi widzowie zadecydowali, że będzie to
Klaudia. Renatko, powiem ci jedno, jestem w szoku.
She was born to be a top model.
To, że Klaudia weszła do ścisłej trójki zamiast Renaty, to jest dla mnie jeden wielki żart. Renata była praktycznie na topie, jeżeli chodzi o zdjęcia i pokazy.
No ale widzom nie spodobał się jej charakter, tak więc no sorry kochana, ale nie zostaniesz top modelką.
Mam nadzieję, że tak ludzie mnie zapamiętają.
Nie jakąś osobę, która gwiazdorzy, tylko normalną, prostą dziewczynę, która chce spełniać swoje marzenia.
Potem była reklama aparatu, w której dziewczyny brały udział. Dla chętnych zostawiam link do reklamy w opisie, bo bez sensu, żebym zostawił ją w tym filmie.
A teraz zrobię wam jazdę.
Klinika doktora Szczyta. Zrobi mi bezpłatną operację.
Jestem tak wściekła, że to się w głowie nie mieści.
<laughs> O, jaka głupia.
Kasiu, czy sądzisz, że przyczyniliśmy się do tej metamorfozy u dziewczyn?
Finał Top Model. O wygraną walczy już tylko trzy dziewczyny.
Jedna z nich będzie musiała się z nami pożegnać.
Dzięki głosu widzów zostaje z nami
Zuza.
Dalej przechodzi
Marcela.
To co, zobaczymy filmik całego twojego
Przygodach sezonu, tak?
Ten program pokazał mi, że warto walczyć o swoje marzenia i ciągle iść naprzód.
Nie patrzeć wstecz.
Nie patrzę w dół.
Zrobiło się już naprawdę gorąco, a będzie jeszcze cieplej, kiedy za chwilę zobaczymy, jak
Marcela, Marcela i Zuza
będą radzić sobie z kolejnym zadaniem.
Sesja fotograficzna, która odbędzie się na naszym oczach.
Na naszych oczach.
Już za chwilę w naszym studiu zamontują dosta...
specjalna scenografia.
Michał?
Jak tam rodzina finalistek?
Koło mnie siostra Tamara, siostra bliźniaczka. Czy jest jakaś informacja, którą byś teraz jej chciała przekazać?
Tylko tyle, że ją bardzo kocham.
Dążyła do spełnienia swoich marzeń. Ograniczanie rzeczy, które doprowadziły do tego, że wygląda jak wygląda, tak?
A uwielbia jeść moje dziecko.
A ja uwielbiam zakupy.
No i jeść to później, bo to takie pyszne wszystko.
Czy to prawda, że od momentu, kiedy Marcela bierze udział w programie,
e, obroty w firmie wzrosły?
Nie zauważyłem tego, a Do, dobrze byłoby.
Nie?
A podobno z całej Polski ludzie się umawiają.
To znaczy po programie wracamy do domku, wszyscy rodzinnie.
I Marcelka wraca do pracy.
Czyli wraca.
Tak, oczywiście.
A nie do Paryża, nie do Londynu?
Macie się uczyć, uczestniczyć w każdych wykładach, wykonywać zadania domowe, które tam są.
Codziennie nie macie i nic innego.
No dobrze, pytanie do siostry, moja kochana. Mogłabyś być modelką spokojnie, wysoka jesteś, piękna jesteś, chciałabyś w przyszłości zostać modelką?
Nie.
I'm done with teenage crushes, I'm done with let's see love. I'm done with empty promises, done with basic stuff. You know, you know.
No i co? Nie są świetne nasze dziewczyny?
Nie.
Usłyszymy Patrycję Kasadi, która zaśpiewa dla Państwa Shake the World.
Dwóch na jednego? Ożwy!
Teraz chwila prawdy. Zobaczymy wasze zdjęcie na żywo. No i podobają, podoba ci się zdjęcie Zuza?
No trochę tak sztywno, ale no pójdzie.
Tutaj e, bardziej e, pogląda dla mnie Marcela. Sądzę, że dziewczyny obydwie.
Jesteśmy już tak daleko, na takim etapie, że wybieranie lepsze, gorsze. Mamy tylko takie sentymenty swoje. No obie wypadłyście świetnie. Marcela hipnotyzuje mnie spojrzeniem absolutnie.
I think the, the picture of Marcela is definitely stronger.
Z jakim jesteś?
Ja byłam za Renią.
No ale teraz musisz wybrać.
No tak, no Zuza ma taki...
Ja wiem, no.
Taką też popularność.
Pewnie.
A...
Marcela i wygląd.
No więc to byłoby...
Czyli Zuza nie ma?
No ma, ale taki modelkowaty.
Jakby połączyć Zuzę i Marcelę w jedno, to byłaby modelka idealna.
Przed chwilą zakończyliśmy głosowanie, ale zanim ogłosimy wynik, oddajemy jeszcze głos naszym jurorom. Teraz możecie powiedzieć Kto jest waszym faworytem?
szczerze, błagam, szczerze.
Nie wiem, no jestem...
Chyba bliżej Marceli.
Nie wiem, sam już po prostu zabijcie mnie.
Jestem sercem z Renatą, <laughs> która nie stoi na scenie.
Cóż mam powiedzieć, no ja się zakochałem w Marceli.
Chyba bym wybrała Zuzę.
To jest bardzo inteligentna dziewczyna.
Nie, Marcela też jest.
A ty jesteś taka romantyczna?
Romantyczna? A czy tu wyglądam na romantyczną?
My favorite was Renata as well. I would definitely go more for Marcela.
Nasi jurorzy bardziej są e, sercem przy Marceli. Teraz, moi drodzy Państwo, zostanie podpisany kontrakt.
Dziękujemy za doping, za głosy, za to, że byliście i wspieraliście dziewczyny.
Ja też dziękuję wam bardzo za oglądanie tego sezonu, ale to był chyba
najbardziej absurdalny i głupi finał, jaki widziałem w tym programie.
Ta zasada głosowania widzów w momencie, kiedy Renata i Marcela były ulubieńcami jurorów, to jest
dramat.
Naprawdę jestem w szoku, że w późniejszych edycjach nie znieśli zasady głosowania przez S M S-y. Co prawda wprowadzili zasadę pięćdziesiąt pięćdziesiąt, że jurorzy głosowali w finale, ale z jakiegoś powodu teraz to usunęli.
No nic, napiszcie, która dziewczyna waszym zdaniem powinna wygrać.
Według mnie Marcela, potem Renata, jako trzecia Zuza i na końcu Klaudia. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie i do zobaczenia.